W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją Wolą, napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Odbędzie się o ósmej rano czasu białoruskiego, to znaczy o siódmej zero zero czasu polskiego. Kto nie przestawia zegarki, to msza święta będzie raniutko o godzinie siódmej. Według białoruskiego czasu ósmej. To będzie msza pogrzebowa po, za świętej pamięci Helenę Płotnicką i również potem odbędzie się pogrzeb. Przeniesiemy jej doczesne szczątki na cmentarz i pochowamy. To będzie, moi drodzy, od razu, od razu yy, po mszy świętej. I jeżeli chodzi o intencje, to możecie zostać dzisiaj po mszy świętej. Kto by miał taką chęć wpisać się, ażebym tutaj odprawił mszę świętą, bardzo proszę, służę każdemu i wszystkim. I mówię już, jak u mnie jest spisane w najbliższych czasach, jakie są to intencje, kiedy jak będą odprawione i co jest wolne. W najbliższą niedzielę msza święta tutaj będzie w Osowie o dziesiątej, będzie za świętej pamięci Józefa Nozdryn Płotnickiego. Również o, w poniedziałek o dwudziestej zero zero będzie odprawiona msza święta za Józefa Płotnickiego, we wtorek o dwudziestej zero zero, w środę o dwudziestej zero zero, w czwartek o dwudziestej zero zero.
W piątek dwudziestego siódmego i w sobotę. W najbliższą niedzielę, nie ta, co najbliższa, a następną, przepraszam, dwudziestego dziewiątego czerwca odprawię tutaj o dziesiątej zero zero w Osowej mszę świętej za świętej pamięci ojca Michała Wilniewczyca. Moi drodzy, to był człowiek losu na miarę waszego, a może nawet jeszcze mocniejszego, bo był aresztowany w Hajnówce jako ksiądz wikariusz, wysłany do sowieckich lagrów i tam spędził w bardzo ciężkich warunkach pracy, w morderczych wiele lat, aż, moi drodzy, formowała się armia, o ile nie mylę się, Andersa, i on dostał się do tej armii jako kapelan. Potem, moi drodzy, przeszedł szlak tej armii, armii Andersa i ostatecznie, moi drodzy, wylądował w Rzymie. Tam spędził jakąś znaczną część swojego życia, obronił doktorat, jeżeli nawet nie mylę się, moi drodzy, z teologii dogmatycznej, a potem, gdy po już śmierci Stalina wycofał się do kraju, mieszkał w Drohiczynie i wiele, wiele lat był w Drohiczynie nad Bugiem, bo jest jeszcze drugi Drohiczyn nad Bugiem w seminarium. Był ojcem duchownym alumnów, ale naprawdę to był, to był naprawdę wielki ojciec duchowny, nie tylko dla alumnów, moi drodzy, ale dla każdego, dla całego otoczenia. To był człowiek wielkiego polotu, wielki patriota, człowiek bardzo sprawiedliwy, który nigdy nie rzucił słów swoich na wiatr, który umiłował modlitwę, a równocześnie, moi drodzy, postarał, potrafił w życiu być bardzo taki skromny, bardzo taki nie narzucający się ludziom, taki niepozorna to była taka niby istota, ale wielka duchowo. I już ja raz odprawiłem za niego mszę świętą, nawet na mogile jego byłem, moi drodzy, w Drohiczynie, i łzami się zakręciła, gdy odmawialiśmy Anioł Pański tam na grobie tego człowieka. Pani Hania prosi jeszcze, żeby i z nią również odprawić mszę świętą. I moi drodzy, po dwudziestym dziewiątym, po, y, mam, mam kartki wolne, możecie wpisywać się do tego, tak, przyjmę dzisiaj, czy w ogóle kiedykolwiek, tylko żebym ja tylko do tej księgi wpisał, bo tak będzie najlepiej, moi drodzy, wtedy nic nie pogubi, wszystko po kolei odprawi się. Tylko że pamiętajcie sobie przynajmniej pozapisujcie, czy pamiętajcie, o której będzie odprawiona wasza msza święta, żeby mniej więcej o tej porze łączyć się duchowo z nami, modlić się.
W tych godzinach, kiedy będzie odprawiana tutaj w Osowej msza święta. I o, też o ile ja dobrze zorientowałem się, to grupa Polaków, którzy, którzy przyjechali, moi drodzy, do nas, zaprasza Osowian i nie tylko Osowian na takie spotkanie towarzyskie gdzieś tutaj koło kościoła na, w niedzielę o godzinie trzynastej. Tylko że ja nie wiem, jakiego to czasu, też chyba białoruskiego, czy białoruskiego, tak, czasu. Serdecznie zapraszają i proszę, żebym ogłosił. Mo, może, może jeszcze coś opuścił, nie? Z ogłoszeń. A teraz będzie nabożeństwo po Osowie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. A teraz usiądź. Do Boga. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego. Serce Jezusa, domie Bożej, bramo niebios. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał. Serce Jezusa, z którego pełnię wszyscyśmy otrzymali. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze. Serce Jezusa, zelżywością napełnione. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne. Serce Jezusa, włócznią przebite. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Serce Jezusa, Pokoju i pojednanie nasze. Serce Jezusa krwawa ofiara grzeszników. Serce Jezusa zbawienie ufających Tobie. Serce Jezusa nadzieja w Tobie umierających. Serce Jezusa rozkosze wszystkich świętych. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca.
Uczyń serca nasze do serca Twego.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składam. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenie w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.